Clase 2. Presentaciones, przedstawianie się. Podczas tej prezentacji nauczycie się, w jaki sposób można się przedstawić i zapytać drugą osobę o jej tożsamość w sposób nieformalny i formalny. Aby zapytać drugą osobę o imię, stosujemy zaimek pytający cómo, czyli jak, i czasownik llamarse, nazywać się, odmieniony w odpowiedniej osobie. Utworzone pytanie brzmi na przykład: ¿Cómo te llamas? Jak się nazywasz? Aby przedstawić się czy odpowiedzieć, możemy zastosować czasownik llamarse, czyli nazywać się, który odmieniamy w odpowiedniej osobie i dodajemy imię. Na przykład me llamo Hania, nazywam się Hania. Możemy też użyć czasownika ser odmienionego w odpowiedniej osobie i dodajemy imię. Na przykład yo soy Hania, ja jestem Hania. Gdy rozmawiamy z osobą, z którą jesteśmy w relacji na ty, czasownik llamarse w pytaniach odmieniamy w drugiej osobie, a odpowiadając w pierwszej. Przeczytaj i posłuchaj, jak to brzmi w dialogu, a następnie powtórz.
¿Cómo te llamas?
Me llamo Max. ¿Y tú? ¿Cómo te llamas?
Me llamo Marta.
Gdy rozmawiamy z osobą, z którą jesteśmy w relacji per pani, per pan, czasownik llamarse w pytaniach odmieniamy w trzeciej osobie, a odpowiadając w pierwszej. Przeczytaj i posłuchaj, jak to brzmi w dialogu, a następnie powtórz.
¿Cómo se llama usted?
Me llamo Ann. ¿Y usted cómo se llama?
Me llamo Albert.
I jeszcze trochę gramatyki, dzięki której będziecie mogli samodzielnie budować wypowiedzi. Zacznijmy od zaimków osobowych. Yo znaczy ja. Tú, ty. Él, on. Ella, ona. Usted, pan, pani. Nosotros, nosotras, my. Vosotros, vosotras, wy. Ellos, oni. Ellas, one. Ustedes, panie, panowie, państwo. I jeszcze trochę gramatyki. Odmiana czasownika llamarse, czyli nazywać się. Yo me llamo, ja się nazywam. Tú te llamas, ty się nazywasz. Él se llama, on się nazywa. Ella se llama, ona się nazywa. Usted se llama, pan, pani się nazywa.
Nosotros, nosotras nos llamamos, my się nazywamy. Vosotros, vosotras os llamáis, wy się nazywacie. Ellos se llaman, oni się nazywają. Ellas se llaman, one się nazywają. Ustedes se llaman, panie, panowie, państwo nazywają się.
Hola, ¿cómo os llamáis?
Hola, nos llamamos Ana y Kinga. ¿Y tú, cómo te llamas?
Me llamo Max.
Buenos días, ¿cómo se llaman ustedes?
Buenos días, nos llamamos Albert y Marta. ¿Y usted? ¿Cómo se llama?
Me llamo Ewa.
Podsumujmy. Zwróć uwagę na to, że gdy odmieniamy czasownik llamarse dla trzeciej osoby, to forma jest taka sama. Él, ella i usted mają formę se llama oraz ellos, ellas i ustedes mają formę se llaman. Na temat zasady odmiany czasowników będziemy się uczyć na kolejnych lekcjach.
A teraz kilka przykładów. Przeczytaj, posłuchaj i powtórz, a następnie utwórz kilka wypowiedzi samodzielnie. Yo me llamo Juan. Ja nazywam się Jan. ¿Tú te llamas Olaf? Czy ty nazywasz się Olaf? Él se llama Pedro. On nazywa się Pedro. Ella se llama Marta. Ona się nazywa Marta. ¿Usted se llama Diego Ramírez? Czy to pan nazywa się Diego Ramírez? Nosotros nos llamamos Marta y Laura. My nazywamy się Marta i Laura. ¿Cómo vosotros os llamáis? Jak wy się nazywacie? Ellos se llaman Miguel y Ana. Oni nazywają się Michał i Anna. Ellas se llaman Eva y Amaya. One nazywają się Ewa i Amaya. ¿Ustedes se llaman los Ramírez? Czy państwo nazywają się Ramirez?
I jeszcze trochę na temat wymowy. W tej lekcji pojawiła nam się kolejna głoska, podwójne l. Jest ona częścią alfabetu hiszpańskiego i wymawiamy ją jako ej. Na przykład me llamo, nazywam się, te llamas, nazywasz się, se llama, nazywa się. Adios, zapraszam na kolejne lekcje. Hasta luego!